23 lipca. Witam Was z lasu znowu. Zaraz pokrzywami trochę powycinałem. Słuchajcie, jaka sytuacja. Powiedzmy po akacji, tak? Po akacji odebrałem trochę ramek. Co zostało niedolanych, to widać, bo one teraz są uzupełnione. Włożona węza. Część odbudowały, część nie. Zależy w której rodzinie. Ale co się dzieje w gniazdach? No tutaj wygryziony czerw to nie ma co. Tutaj zaraz zajrzymy. I w tych rodzinach jest równo. Równo tak. Jadą jeszcze. W poprzedniej nawet 1/4 była trutowego czerwiu założona. I to nie dlatego, że tam matka coś słabo czerwiła czy coś, jakaś wymiana. Tylko słuchajcie, no tak równo jeszcze idą. Zaraz spojrzymy sobie, jak to wygląda na ramkach. Tutaj jeszcze króciutko spójrzcie. Znowu pszczoły tak charakterystycznie wymazane. Wygląda <laughs> jak inny owad. Dzisiaj trochę gorąco, także rozebrałem się. Dobra, pyk. Spójrzcie. Tu też. Na środku trutowy, tutaj trutowy. Ale ramki są jeszcze całe. Po 3-4 ramki takie pełne czerwiu. No tu oczywiście bez żadnego pobudzania. O, fioletowy pyłek jakiś. Tu są jajeczka. Wygryzł się czerw, troszeczkę zostało na skraju. Są już jajeczka. A tutaj pierzga. Dobra, czekajcie. Co na następnej? Ja nie wiem, czy będzie widać. Larwy. Tutaj też. I tak fajnie jest. Dalej też. Zobaczcie, następną wyjmujemy. Też dookoła larwy i czerw.
Miałem takie przeczucie, że tutaj będzie dobre miejsce dla pszczółek w tym lesie. No i tu też ładne jest. No i nie myliłem się jak na razie. Dobra. Poskładam. Podjedziemy jeszcze gdzieś, spojrzymy, jak wyglądają następne pożytki. I jeszcze tylko takie parę słów. Pod którymś tam filmem, jak mówiłem, że te pszczoły tutaj są spokojne, ktoś napisał, że to jest skutek tego, że jest pożytek. No to teraz, tego 23 lipca w lesie, jaki może być pożytek? Tutaj naprawdę nie ma żadnej gryki, nic. W promieniu właściwie 1,5 kilometra łąki, lasy. No tam trochę jakiegoś żyta, trochę jakiś, no ale ze zboża nie natargają. I nie będzie to na pewno taki pożytek towarowy, żeby to wpłynęło na zachowanie pszczół. Te pszczoły po prostu są spokojne. Inna sprawa, że no tutaj stoi 4 rodziny, 4 teraz. To można sobie to powolutku zrobić delikatnie. To też wpływa na to, że te pszczoły są spokojne. Ale tak jak widać, nie ma tutaj, nie skaczą, nic się nie dzieje. Szczęśliwe są widocznie. No, a tu w nadstawce 2, 4, 5, szósta węza odbudowana, zalana, siódma węza niecała. Tam widać, że w rogach jest puste. I dwie niedolane w ogóle. Tamta jest ledwie odbudowana ostatnia. No tyle przez te powiedzmy 3 tygodnie udało im się uciułać. Jest jeszcze nadstawka pod spodem, ale tam jest jeszcze mniej, bo tam dosłownie na 4 ramkach tylko jest zebrane. No ale to w sumie jest nadstawka, tak? Też nie ma co płakać. Tutaj nie ma na tyle akacji, żeby nalały czy lipy, a to z tego okresu właściwie jest. Bo po akacji bardzo mało tutaj zebrałem. Większość była niedolana, niezakończona i to zostały, dlatego te ramki starsze. No we wszystkich tutaj tak zrobiłem. Dałem im węzę, żeby sobie miały co budować, bo tak jak widać, pszczoły jest. Co sobie wyjadły jeszcze z tych nadstawek, to sobie wyjadły, ale tak jak widać, warto było zostawić, bo tutaj jest trochę nawłoci dookoła jeszcze. Jest trochę nawłoci, a teraz podjedziemy, zobaczymy, jak wygląda sprawa w lesie takim suchym, tam gdzie być może będzie macierzanka. Objeżdżam teraz las dookoła, żeby podjechać tam na miejscówkę, pokazać, co będą zbierać. Tutaj jest początek nawłoci. I w różnych tych górkach Zobaczcie, w jakim stanie jest już. No to akurat tutaj najbardziej takie rozwinięte, bo widać, że jest i w pąkach. No ale widziałem po drodze już całkiem, całkiem żółte. Wcześnie trochę. Tam widać wrotycz, też kępy tego są. Także mają ziółek trochę dookoła. I jak tu nie powiedzieć, że ma się farta. Zobaczcie, za tym laskiem, tam trochę w głębi, nie wiem, 300 metrów, tak? Co prawda objechałem tutaj, zrobiłem 3 km, żeby te lasy objechać. Ale zobaczcie, za tym laskiem stoją ule moje, przy których przed chwilą byliśmy, a tutaj spójrzcie, no ile tam jest? 2 hektary słonecznika. Słaby ten słonecznik, bo jest tutaj sucho jak pieprz. Ale zaczyna kwitnąć. Pszczół jeszcze, a są, zobaczcie. Latają. Stworzonka. Nie, to akurat bzyk. Pszczoły odpędziło. Pszczoły odpędziło. Motyle kręcą się tam dalej, widać. Są pojedyncze pszczoły. Nie jest to jeszcze tłumnie, bo tak jak widać, że to jest początek. No ale na bank to są moje pszczółki. O tak jak tu widać, to jest 300, 400 metrów. 400 nie ma pewnie nawet. Jakieś trzmiele, jakieś motyle. No ale słuchajcie, taki bonusik. Jeśli będzie lał słonecznik, no to poleję. Tam kolega któryś pisał, że u niego musiał jeszcze dokarmiać na słoneczniku. No tutaj zobaczymy. Podjedziemy za chwilę. Stąd od razu pojadę na to pole, gdzie chcę postawić swoje ule. I byłem tam już rano. To słuchajcie, pszczół się całkiem dużo kręciło. I to też są możliwe, że moje pszczółki, bo tam mam też kilka rodzin. Dwie rodzinki i 3 odkłady stoją. Też kilkaset metrów mają, ale może to już docierają. Powinny przynajmniej. Z prostej linii też nad łąkami tylko. O, kurne, zaskoczony jestem. Okej, teraz idziemy spojrzeć na macierzankę. No i jestem. Macierzanka. Jeszcze nie kwitnie, jeszcze nie jest jakaś rozrośnięta. Ale tu chodzi o te właśnie drobniutkie kwiaty. Widzę, że w tym roku jest słabo, bo mocno wyschła. Ale tak jak widać, to jest gazociąg tutaj pod spodem. I były wycięte te drzewa nawet mocniej. Teraz już znowu trochę odrosło. Ale to się ciągnie tutaj jeszcze ze 2 kilometry pewnie.
A ten słonecznik jest 50 metrów z drugiej strony drogi. Także do pasieki niech będzie 300-400 metrów. I to potrafi zakwitnąć na fioletowo. Całe będzie fioletowe. Z brzega w brzeg, bo wszędzie tutaj na brzegu lasu, wszędzie jest ta macierzanka. No zobaczymy. Na razie tak słabiutko. No ale jest tych roślinek, jeszcze się coś rozwinie. I stąd miód, bo miałem tu przez 2 lata stały po prostu na brzegu lasu. Stąd miód jest kapitalny. Jest zupełnie inny w smaku, bardzo aksamitny, bardzo ciemny. No fajny, fajny. Tutaj <laughs> dosłownie czuć taki trochę żywiczny posmak. No inny jest ten miód. Nawet jeśli domieszają mi tylko troszeczkę, to i tak będzie prawdziwie leśny. No dobra, podjedziemy jeszcze na ten słonecznik. Tam to większe pole. Zobaczymy, jak tam się to sprawuje. I czy jest tam w ogóle nadzieja jakaś. Jesteśmy na drugim polu słonecznika. No tutaj sytuacja zupełnie inna. Widzicie słoneczniki od 1,5 do 2 metrów. I pszczoły. I spójrzcie, nie tylko pyłek, bo ona ewidentnie zbiera nektar. A tam trzmiele. No, zupełnie inaczej to wygląda. A tu mamy kombo. O, zdziwiły się, dojechały do siebie. Także pszczoły kręcą się. A moja pasieka 300 metrów w prostej linii tutaj za tymi polami kukurydzy. A tego ile jest? Zobaczcie, tam widać w oddali. Aż tam daleko. No tutaj stan rozkwitnięcia słonecznika jest zupełnie inny. Zresztą zobaczcie, jak to kwitnie, jakiej wysokości. O, może coś z tego będzie. Nie tylko pyłek, jak widać. Czy nazbieram, czy nie nazbieram, no ale na pewno pszczoły będą miały co robić. Zresztą widać, jak latają nad łanem. Na filmie nie będzie tego pewnie widać, nie będzie widoczne, ale latają, latają, naprawdę się kręcą. Dobra, za parę dni, o, jeszcze jedna. Za parę dni przywiozę tutaj chociaż ze 2-3 rodzinki, niech stoją. Dobra, to ode mnie na tyle z tej leśno-słonecznikowej pasieki. Fajnie. Jeszcze nigdy nie miałem pszczół na słoneczniku, jakoś się tak złożyło, że to nie był pożytek, na który się nastawiałem. Chociaż czasem jak się jechało, to szkoda było. Marnuje się tyle dobra. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie, trzymajcie się.